Magik. Legenda i prekursor polskiego rapu. Postać, której niewielu w Polsce trzeba przedstawiać. Ci, którzy nie wychowali się na paktofonice, przynajmniej słyszeli o filmie Jesteś Bogiem. Filmie, który przedstawia historię trzech raperów: Rahima, Fokusa i Magika. Tragiczna historia grupy w filmie kończy się śmiercią jednego z jej członków. dwudziestodwuletni Piotr Łuszcz, zmagając się z chorobą psychiczną, zakończył swoje życie wyskakując z dziewiątego piętra w katowickim bloku. Życie toczyło się jednak dalej. Magik zostawił po sobie kultową dziś spuściznę muzyczną oraz syna, Filipa. Gdy okazało się, że Filip Łuszcz, znany szerzej jako Fejz, tworzy muzykę, fani Magika oszaleli. Wielu wróżyło mu wielką karierę, jednak prawda okazała się inna. Presja bycia synem legendy okazała się zbyt duża i ci sami fani, którzy z początku kibicowali, z czasem zniszczyli karierę młodego rapera. Dziś Filip ma dwadzieścia siedem lat, a na jego kanale znajdziemy tylko kilka utworów. Ostatni opublikowany prawie rok temu utwór Blichtr nie wyszedł spoza piętnastu tysięcy wyświetleń, a słuch o Fejzie zaginął. Ale dlaczego? Dlaczego raper z tak dużym potencjałem, kontaktami i spuścizną ojca legendy ugiął się pod presją i odszedł ze świata internetu? Kariera rapowa była w pewnym sensie Filipowi przeznaczona. Środowisko wujków uznawanych za prekursorów polskiego rapu i ojciec legenda. W dwa tysiące dwunastym roku wychodzi film Jesteś Bogiem, który pobija rekordy oglądalności. W zaledwie dziesięć dni od premiery obejrzało go ponad osiemset siedemdziesiąt tysięcy widzów. Oprócz owianej legendą historią, film był wykonany fenomenalnie. Łącznie otrzymuje czternaście nagród, w tym trzy dla Marcina Kowalczyka, aktora, który odgrywał rolę Magika. Dorastając w tamtych czasach, wielu z nas pamięta wpływ, jaki film miał na dorastające pokolenie. O paktofonice mówił każdy i wiele osób, które nigdy nie słuchały takiej muzyki, w pętli puszczało sobie kultową kinematografię. Ciężko sobie wyobrazić, jaki wpływ miało to na piętnastoletniego wówczas Filipa. Oprócz tego, że cała Polska mówiła o tragedii, która spotkała jego rodzinę, to jeszcze niesamowicie popularne stawały się memy z ojcem chłopaka w roli głównej. Fejz nie miał żadnej możliwości obrony przed tysiącami osób, które dla beki wrzucały memy do internetu.
Podejrzewam, że gdyby stracił ojca w wypadku samochodowym, to miałby inną narrację wokół siebie w momencie, kiedy stracił ojca przez jego własny wybór.
No tak, to...
No to jest to, jest to naznaczone piętnem i jest to zdecydowanie trudniej mu przyjąć, tym bardziej, że on, on nie ma jak tego skonfrontować, on nie ma jak tego obronić. On to musi wszystko przetworzyć.
Dwa lata później na teledysku piosenki Habitat grupy Pocahontas stworzonej przez Rahima i Fokusa, siedemnastoletni wówczas Filip pojawia się na jednej z klatek i był to pierwszy raz, kiedy internet miał okazję zobaczyć prawie dorosłego już syna Magika. Byli członkowie Paktofoniki cały czas utrzymywali kontakt z synem przyjaciela.
Utrzymujemy kontakt z Filipem, widujemy się prywatnie, czasem na grillu czy coś takiego, także jakby jest kontakt, nie? Mniej lub bardziej.
Rok później, już oficjalnie jako fejz, Filip wypuszcza swój pierwszy teledysk, Na co liczę. Klip błyskawicznie zaczyna zyskiwać popularność. Wieści o tym, że syn Magika zaczął rapową karierę, rozprzestrzeniły się nawet do masowych mediów.
Jak ten pierwszy track tam gdzieś poleciał, to nawet w T V N-ie czy gdzieś tam to, to o tym gadali po prostu w telewizji.
Tak szybka ekspozycja na tak ogromną liczbę fanów Magika przyniosła ze sobą pierwszą falę internetowego hejtu. Mimo że Na co liczę był jednym z pierwszych utworów rapera, oczekiwania i presja były niesamowicie wygórowane.
Ludzie od początku wymagali ode mnie nie wiadomo jakiego poziomu. Największy problem jest właśnie w tym, że, że ludzie o wielu rzeczach nie wiedzą, nie? Nie mają pojęcia, kim ty jesteś, co ty robisz, ile to robisz i dlaczego to robisz.
Styl Fejza w Na co liczę był bardzo podobny do Magika z czasów Kalibru czterdzieści cztery, co spowodowało, że wielu zarzucało mu lansowanie się na legendzie ojca. Pojawiło się również mnóstwo pozytywnych komentarzy, ale prawie wszystkie nawiązywały do Magika.
Potem ludzie zaczęli najeżdżać na niego, kiedy wyszedł ze swoimi rzeczami, przyrównywać go, krytykować i tak dalej.
No ludzie są
Więc
No ciężko było też nie przyrównywać, jeżeli, jeżeli no tak naprawdę bardzo podobnie brzmiał do ojca i nie dziwne w sumie, prawda?
bezlitośni, nie?
Oryginalny film jest dziś niedostępny w serwisie YouTube. Z czasem Filip próbuje znaleźć swoje własne flow i usuwa stare filmy.
Ten twój pierwszy track to był taki zajebisty, może Jezus, mordo, rób to naprawdę, ty, to ja, to ja w tym ciary normalnie nie czuję, w ogóle magii, W D P i T D i T D, nie, to, no to absolutnie, to tu patrzę przed siebie, mówię mu, mordo, to było gówno, sprawdź sobie nowy album po prostu i wtedy pogadamy.
Kolejne utwory utrzymywały zainteresowanie słuchaczy. Zmiana stylu pomogła, a kawałek Suka z Tymkiem stał się hitem, który dziś posiada ponad osiem milionów wyświetleń. Wszystko skumulowało się w dwa tysiące osiemnastym roku. Najpierw w internecie pojawił się dokument o Magiku na kanale Igora Ignacego, gdzie pierwszy raz ludzie mogli usłyszeć stosunek Filipa do ciągłej rozmowy o tragedii, jaka spotkała jego rodzinę.
Ludzie rozkminiają, dlaczego, e, dlaczego się zabił, jak się zabił. Czy to jest tak naprawdę ważne? To ważne jest to, że był kimś, robił coś, teraz go nie ma. Temat zamknięty. Po co o tym gadać? Ludzie cały czas szukają sensacji.
Następnie fejz został ogłoszony jako uczestnik szóstej edycji Młodych Wilków Popkillera. Młode Wilki są ogromną platformą, która pomogła raperom takim jak Kękę, Guzior, Bedoes i wielu, wielu innym wbić się do szerszej publiczności. Jest również wiele przykładów artystów, którzy mimo udziału nigdy się nie wybili. Fejz niestety zaliczył się do tej drugiej grupy. Wiele osób w komentarzach pod kawałkami z serii Popkillerów chwaliło młodego artystę, ale w porównaniu do reszty uczestników wypadł po prostu średnio. Nie był ani najlepszy, ani najgorszy. Niestety w branży muzycznej przeciętność oznacza śmierć. Epka, którą wydał zaledwie miesiąc po Młodych Wilkach, nie zachwyciła wyświetleniami. Nie jestem krytykiem, więc nie będę się wypowiadał na temat jakości odzwierciedlenia. Widać jednak, że wyświetlenia nie były najlepsze, chociaż nie to było największym problemem Fejza. Problemem był brak regularności. Od czasów Młodych Wilków Filip wydał jedną epkę, i kilka singli. W tym samym czasie uczestnicy tej samej edycji tworzyli całe albumy, które zdobywały złota i platyny. Lata zaniedbywania kariery spowodowały, że jego utwory cieszyły się coraz mniejszą popularnością. Światło reflektorów i hejt spadły zbyt szybko, żeby mógł czuć się pewny swoich umiejętności, a fejz nie udźwignął presji, jaką nałożył na niego cały fanbase Magika. Fanbase, który od chłopaka było kilka lub nawet kilkanaście lat starszy. Ludzie w większości nie są przystosowani do zmian upodobań tak szybko, jak szybko zmienia się świat. Starsi fani paktofoniki raczej rzadko odpalają sobie Young Leosie, więc kiedy fejz zaczął robić muzykę bardziej nowoczesną i zgodną ze swoimi upodobaniami, niewielu z tych, którzy sprawdzali go na początku, zostało. Ci, którzy zostali, nie dostawali jednak tyle, ile dawali od siebie inni raperzy, więc upadek był nieunikniony. Sporadyczność w wypuszczaniu muzyki mogła mieć wiele powodów. Możliwe, że presja nałożona przez fanów paktofoniki zwyczajnie go przygniotła. Możliwe, że odechciało mu się spełniać oczekiwania ludzi, którzy Magika zapamiętali jako idealnego artystę i od niego wymagali tego samego. Możliwe nawet, że Filip zwyczajnie chciał tworzyć taką muzykę, jaka mu się podoba, nie patrząc na opinię ludzi, którzy tak czy siak napiszą, że lepiej brzmiał, kiedy naśladował ojca.
To jest moje, ja sobie będę to robił tak jak chcę i to bez względu ile będę miał ludzi, którzy za tym pójdą, ile będę miał na to pieniędzy i po prostu to się kompletnie dla mnie nie liczyło.
Blichtr został udostępniony prawie rok temu i zalany został negatywnymi komentarzami. Od tamtej pory słuch o muzyce Filipa zaginął. Trudno się temu dziwić. Od początku ludzie chcieli wiedzieć jak najwięcej o synu Magika, o tym, jak przeżył stratę ojca i jak poradził sobie z tragedią. Wielu raperów pisze teksty z myślą o dotarciu do jak największego grona odbiorców i zdobyciu jak największej sławy. Filip był sławny od zawsze, więc najprawdopodobniej na tym wcale mu nie zależało. Tworzenie muzyki dla ludzi, którzy wciąż wymagają od niego niemożliwego, mogło zwyczajnie przestać się opłacać. Dziś jedynie, gdzie możemy go zobaczyć, to jako trzeciego członka na koncertach Paktofoniki czy Kalibru czterdzieści cztery, wypełniając puste miejsce po swoim ojcu lub odbierając za niego nagrody. Życie toczy się dalej, a Filip wciąż ma możliwość podbicia polskiej sceny hip-hopowej. Jednak czy do tego dojdzie, przekonamy się w przyszłości.